Za pierwsze miejsce, jak widzicie, mamy 16 tysięcy złotych, 10 składów.
Au, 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 pod zwycięstwo.
Lecimy!
Czy ja dobrze widziałem? Co tu się dzieje?
Jeden powalony, jeszcze jeden jest.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj go tam, no white, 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 white.
Tom leży, Tom leży.
Minus, 150 minus. Loma, loma, leży, leży.
To musi być, moi drodzy, koniec.
Czasami Fortnite może cię wrzucić na gorszy serwer, a przez to masz wyższy ping. Z pomocą przychodzi GearUP Booster, który umożliwia wybranie lepszego noda, a to zmniejszy twój ping i pakiet losy. Z GearUPa korzystają już tacy prosi jak Peterbot, Asian Jeff czy Mero, a z linku w opisie możesz pobrać aplikację z darmowym okresem próbnym.
Jest Nafcia, jest Janowicz, jest Angela, jest United, jest 369, jest Pago.
Au, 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 pod zwycięstwo.
Jeden team, chyba z nami.
Tak.
Dobra, Lecimy!
Dobra, panowie.
No, to zobaczmy, zobaczmy. Pierwszy fight będzie na miejscówce.
Gdzie lecimy jak z dołu?
Co robimy?
Chodźcie się zbierzmy razem. Wyjdźmy sobie już tu do góry i z tego garażu ruszymy razem.
Ja nie mam pompy ani żadnego momentu, to jest problem.
Miałeś tutaj pompę, tu jest pompa.
Suchara rozjebali.
Restartować się czy co?
Restartuj się,
restartuj, restartuj.
Dobra.
Jest ekipa z Anglikiem i Szalonym. Jezu, są trzy teamy. Jest Izak, jest Evron, jest Szalony.
Jest typ tutaj, jest obiłem go.
Gdzie?
Leży Lech.
Evron pojedynek z Leszkiem, Evron wygrywa. No ale tutaj ta ekipa Izaka, według mnie taka mocna. Na razie z problemami.
Chcesz potkę? Peter? Masz.
Nie, na razie pod chwilę gram.
Ubrona, pomagam. Ej, góra, góra, dach, dach, dach.
Leży jeden.
Zero ma, zero ma, tu ma zero. Jak macie grapla, to idźcie graplem tam.
Strzela ktoś do mnie. Typ, typ! U mnie.
Idę, idę.
Jedzie ze mną. Krakt jest.
Wjeżdżają nas.
Leży.
Się
Jeszcze jeden, Na dachu, tak, na dachu.
Na górze jest gdzieś.
Skąd on się wzięli?
A tutaj co się dzieje? Ty, Borys Co robi Borys, widzowie? Borys się schował. Jacob go nie zauważył, Jacob pada! No ale QLN daje radę, QLN daje radę, moi drodzy. Tylko Borys trochę się oddalił od swoich teammateów.
Ja mam.
Za nami!
No nie.
O.
Ja robię restart.
Ktoś mi go dobił, kurwa.
Mać.
Jestem u ciebie, Weiser, będę bunkier stawiał.
Weiser, za tobą jest, za tobą jest!
Jak widzicie, Szalony, Wronek i Miniuwa na górze, a ekipa Evrona na dole. No i teraz pytanie, kto jako pierwszy wykona ruch? Zony pokonany przez Frania.
Widać ich z góry? Podkamy.
Ta, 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 ta. Spadli, spadli! I leży jeden!
Pod tobą! Dobijam, dobijam!
Dobi, dobi, dobi! Nice.
Zajebiście.
Krak w bunkrze pod wami. Krak w bunkrze pod wami.
Leży.
Jakieś leczenie macie? Leci
Mam apteczkę.
Idę do ciebie, Mati.
Oni się będą podnosić tam w tym bunkrze chyba.
Nie, on leży.
Jest white. Dostał z tej strony.
Tam musimy, dawajcie jakimś tym grapplerem, nie?
Instant tego. A może przejdę chyba?
I te plecy. Mati, ty tam sam, ty chłopie sam w czterech
Wiem, ale kurwa, dostawałem w p***e, dobijają mnie.
Ja bym w dół poszedł. Ej, Chodźcie do mnie, Kuki.
minus 103, minus 103 tutaj.
U mnie jest chillera, Kuki, chodźcie.
Dawaj, ta.
Nie, strzelają tutaj.
Z góry, z góry, z góry, o kurwa, a padłem.
Dorzuciłem też.
Jeden powalony. Pod nami, walczcie w nich. Pod molo.
Biały, biały, biały jest.
Jeden jest powalony, dojeżdżamy ich czy nie?
Powinniśmy.
Ja bym dojeżdżał.
Tam nie ma strefy, no dobra, spróbujmy. Jak chcecie po refil, dawać.
Idziemy. Białe.
Leży.
Jeszcze jeden.
Raz został.
Tu jest. Leży.
Jest No.
Kurde, za mało go wzięliśmy.
No kurwa!
Dawaj, dawaj!
Nie ucieknę.
Ja pierdolę, ósme miejsce?
Są tutaj w hangarze cały czas.
Ja dostałem ze snajperki.
Zabijajcie, zabijajcie!
Lech z pistoletu mnie dojechał.
Nie mogę.
Nie, siódme miejsce.
Dobra, leży jakaś drużynka. Ajajajajaj.
Nice try.
Aj.
Pewor, ja nie wiem, czy Pewor nie powinien sobie grapplerem zająć górki przed sobą. Pewor jest troszkę w szoku. Pewor strzela do swoich kolegów. No chłopaki, tu trzeba decydować, tu trzeba podejmować decyzję. A tam Gawronek jako jedyny pomyślał, zajął dobrą pozycję. Kiserek z fragiem na szalonym. Pewor za chwilę chyba padnie. Pewor odbija się od tych opon. No są tarapaty u Pewora straszne. No był bardzo, ale to bardzo zagubiony. Nawcia jeszcze rzuca bańkę w Toma.
Dawaj go tam, no white, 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 white. White, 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 white.
Nice, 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 dobijaj, dobijaj, dobijaj. Bomb, bomb, cały czas presja, presja, presja. Bunkier, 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 bunkier.
Dobijcie wszyscy, wszyscy dobici.
Presja na bunkrze, presja na bunkrze, rzucam bunkier i ten, na ten bunkier, na ten bunkier, na ten bunkier, na ten bunkier.
Oj, Gawronek, on teraz walczy o drugie miejsce. On teraz właśnie wywalczył drugie miejsce dla swojego teamu.
Bierzemy go w trójkę?
Nie, spokojnie, strefa, najważniejsza strefa.
Na kita, na kita, na kita.
Let's go, panowie! Króciutko duszeni, króciutko są duszeni, króciutko są duszeni, króciutko, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie.
17, 19 fragów win. Szczerze powiedziawszy, gdyby tylko Pewor zajął tą górkę wcześniej, to myślę, żeby wygrali.
Ej, kurwa, jak ta latarnia mocno świeci. O! Ty, wyjechałem się. Ekcji, weź mnie podnieś.
Zdarza się, suchar, nie przejmuj się.
Pierwszy raz, no. Kiedyś musiał być.
Czy ja dobrze widziałem? Co tu się dzieje? Pago na miejscówce z dwoma innymi teamami. Tu jest Izak, tu jest QLN.
Jeden powalony, jeszcze jeden jest. White minus 70.
Biało ma kolejny, biało, biało na mnie, biało, nice.
Ta, ja leżę. Tu na mnie polecieli teraz, co jest? No spokojnie, ja restartuję. Ta, do naszego budynku wbiegli, w sensie do mojego budynku wbiegli.
Bez Nikos, na razie z jednym fragiem. Wcześniej ta gra wyglądała dużo lepiej, no ale to ekipa lutuje, oni będą mieli wszystko, żeby tego late'a zagrać. No Mati Skater, tylko Scar, nie wiem jakim cudem, skoro cała mapa jest pusta. No Unexe 6 impulsów, bardzo dobrze to wygląda.
Siemano.
Witam.
Dobra, wszyscy
Ja teraz kolektuję itemy.
Dobra, GG. I zapraszam mnie do tańca.
Snajperki jak mi dał, ty. Respię się.
Leży. Miles.
Nice.
Jest typ, jest typ, jest typ tutaj. Tutaj.
Ogólnie musimy zaraz spierdalać do strefy.
Ja go mam. News, wipe. Cracked. Powalony.
Leży powalony kolejny.
Drugi leży.
Gdzie kurwa?
W domku!
Tutaj, domek.
Za domkiem. Za domkiem jest krak.
Co ty, Piotruś, robisz? Co ty robisz, Piotrek? Kasujesz Angelkę, nie wiem jak. Ale szacun. Jednak się nie odzywam. A tutaj Piotrek z deszczu pod rynnę, można by rzec. Oj nie, no nie ma co zrobić, nie ma co zrobić tak. Nie no, to kolega jest w szoku. Kolega nie wie, że ma plecy. Dobra, ja nie wiem, co ja oglądam, widzowie.
Na mnie cały team jest.
Do Suchara może nie, ten miasto.
Na bunkrze są, ale nie strzelaj w nich.
Ej, słuchaj, przed tobą są wszyscy. Patrz, co jest u Suchara.
Maciek, skup się, za nami na bunkrze są, ale Nie strzelamy w nich, nie strzelamy w nich.
Dobra. Dobra, dobra.
Oni się będą bić z tymi, możliwe, że się będą dojeżdżać.
Ty, a co wy tu robicie, many?
Co on robi?
Czekajmy, jak wyjdzie, go walimy.
Ja dostaję z pleców, dostajemy.
Walą do nas.
Krak. Powalony mokry suchar. Rozjebany, możecie go zlutować.
Good job.
Zaraz się koną przyniosę to.
Leży, Miles.
Brawo. Dobij, dobij.
Miał snajperkę ogólnie, uwaga.
Ja widzę chłopa kolejnego. Tu.
Mam bunkry. Mam bunkry.
Mamy cztery już w takim razie.
Powalił mnie.
Resuj się szybko.
Ty to nasz krzak?
Nie wiem.
Tak, tak, tak. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Mamy tak. Exi znowu leży, przepraszam, przepraszam Exi. Bardzo się przepraszam, Exi. Ale punkty nam nabijasz.
Jest problem. Trzech tam jest w forcie, trzech w forcie.
A, trzech w forcie.
Jak się wyjemy, to jest kaplica.
Ginę.
Sam jesteś Weiser.
No nie mogę, nie możemy, kurwa.
No nie, no. Nie mieliśmy czepiaków ani nic.
Nic, no.
Miniuwa teraz pojedynek z Janowiczem, Miniuwa daje radę. 19 HP na jego koncie, co prawda zostaje. Mergani, oni z jednym fragiem, ale chillują, chillują na chwilę obecną. Nie wiem, czy za chwilę sobie jakiegoś bunkru nie dorzucą. <laughs> Mergani tutaj widzę, że też są tarapaty movementowe.
Wbita jest? Wbita? Dawaj, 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 do domku, dawaj.
Uciekł, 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 uciekł. I launchpad tu leży.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I słuchajcie, to jest nasza pozycja. Jest launchpad, super.
Panowie,
Tu, za mną.
Leży.
Ja mam turbo low.
Res.
Zabiłem go. Ej, jesteście w stanie ze mną ich podjechać? Tam jest dwóch typa.
Tak, jesteśmy.
Dwóch typa, każdy.
Gdzie? Tam.
Zamień się ze mną, Mati, daj mi. Dobra, chodźcie, dawaj.
30 dostał.
Dawaj. Dawaj tu.
Oj, kłopoty.
Leży. Bunkry tu są od razu.
Dobra, weź coś tu, dobra, i co, cofamy naszą miejscówkę, halo.
Izak jeszcze próbował walczyć z Nexe, tu jakieś dwa teamy są, tu Angela kasuje Kamyka, no i Leszek musi klaczować, ale czy mu się to uda? Czy druga ekipa CS-owa odpadnie na samym początku? Tak jest, ekipa Izaka pada w top 9.
I zaraz będziemy ratować dalej.
O kurwa, dostałem.
Zaraz będziemy ratować dalej.
Możecie patrzeć od tych góry.
Dostał jeden stówkę, drugi też.
Ja pierdolę 20 HP.
Macie bunkier w strefie u Kukiego macie strefę.
Chodźcie do mnie. Nie, nie wychylajcie, nie wychylajcie w ogóle.
Go, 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 bo będą nas bili. Go, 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 go. Lećmy, lećmy. Linia prosta do strefy, linia prosta do strefy między drzewami. I gdzieś tutaj. Nie, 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 tutaj, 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 tutaj.
I tu kolejni są w krzaku. Jeszcze krzaka dałem, jeszcze krzaka dałem.
Ta, na spokojnie, chill. Macie, jesteście ze mną? Jesteście ze mną?
Tak.
Bardzo dobrze, spread, spread, żebyśmy nie dostali shockwave'a.
Plecy, plecy! Plecy walą. Dużo, dużo dostałem, czterech jest.
Ja ten resp, szybki resp.
Resp szybki.
Dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podjeżdżają.
Podjeżdża. Minus. Jeden ok, Jeden ok.
Graj Kiser sam.
Ja cały czas patrzę,
Dostałem. Dobra, idziemy, idziemy, chodźcie za mną, chodźcie. Halo, halo. Tutaj stoimy. Na tym, mamy zona i nie wychylamy teraz, bo daj mi ktoś MK tego jakiegoś Big Potionasa.
Trzeba,
Na nas zone.
Proszę.
Ja leżę.
Dobra, dobra. Trudno.
Póki to przejść.
Ja pierdolę, no. Ja jestem takim nobem.
Top 5.
Borys z Gawronek cały czas w tym krzaku, oni cały czas żyją. Mokry suchar zaskoczony teraz. No ale no za długo już Borys pożyć nie może. Jeszcze próbuje podnieść kumpla. Ale no czy mu się cokolwiek w tej grze uda zrobić? DMG, no DMG! Mimo wszystko nie pada. Tutaj jest wyeliminowany Borys w top 6.
Za drzewko jesteś fine.
Masz Cysternę przed sobą na ulicy.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Robię po 10 ten. Cysternę z drugiej strony zabiję. Nie zdążysz, nie zdążysz.
Nie zdążysz. Kurwa.
Kurna.
It's fine, it's fine. Mój błąd z tymi. Tylko nie wiedzieliśmy takiej paszczy lwa, wchodzimy.
Czemu ty nie idziesz do strefy, kurwa, i ty się wypierdalasz teraz tą, no! Dlaczego?
To 4 i tak jest okej.
Zony kasuje nafcie. Zony czy skasuje jeszcze Toma? Nie wiem, ale jest rotejcik. Oj, gdyby tak się tylko udało zrobić. Zony, uciekaj! Nie wiem, w którą stronę. Ulecz się teraz tym Czak-Jagiem, Czak-Jagiem. Maciek biegnie, no ale to się nie mogło udać.
Zone, zone, zone! Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Daję jeden bunkier.
Cały czas impulsów dużo. Cztery osoby.
Blisko, blisko, tu patrz, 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 patrz.
Leży.
Tam zony, zony, dead.
Kolejny. Pod.
Tom leży, Tom leży.
Minus, 150 minus.
Dobra.
No i Beznikos wygra drugą grę z rzędu i może być top 1 po tej grze. Ekipa Beznikosa, jestem w szoku.
I teraz, teraz wal, teraz wal!
Yeah!
Siemano wszystkim, hi.
Jazda, kurwa! Nino! Ładnie!
Drugi pod rząd, let's go!
Dobra, bez niej jest top color. Top color, top color, serio.
Co wy na koniec zrobiliście, to jestem w szoku.
Ja nie wiem.
No i tak się kończy ten dzień. Dwoma zwycięstwami od ekipy bez niego. Ja też jestem w szoku, ja też jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku.
Ale napierdalamy.
Top 1 czy top 2?
Już ci mówię, top 2, 10 punktów do miejsca pierwszego brakuje.
Dobra, jutro ich bierzemy, nie?
Jutro bierzemy, jutro bierzemy.
Jest potencjał, jest potencjał. Gratulacje. No dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. To byłoby na tyle. Tak się kończy nasz dzień pierwszy.